Cały czas nagrywam mój program Hot Music, który emitowany jest na antenie For Fun TV. W najbliższym czasie mam tyle sesji zdjęciowych, że po prostu kompletnie nie mam na nic czasu na For Fun TV, już lecą powtórki <laughs> mojego programu, bo po prostu nie mam kiedy nagrać nowych odcinków.
Co to są za sesje zdjęciowe? Głównie właśnie jakiego typu?
Głównie kostiumy kąpielowe. Różne, po prostu przeróżne, jakieś firmy odzieżowe. Będzie też firma, która produkuje jakieś lakiery do samochodów, tego typu rzeczy, więc rozstrzał jest naprawdę duży. I właśnie teraz w najbliższym czasie chciałabym się bardziej też skupić na modelingu. Jakiś czas temu tak bardziej zafascynowałam się pracą prezenterki, odpuściłam z modelingiem, natomiast teraz znowu poczułam tą pasję do modelingu. No ale przede wszystkim teraz aktualnie jestem skupiona na Celebrity Splash i po prostu zbliża się ten pierwszy odcinek na żywo i emocje są coraz większe.
No, mówisz o sesjach zdjęciowych, czy będzie można cię zobaczyć w Playboy albo w CKM-ie w najbliższym czasie? Bo wiesz, że panowie na pewno na to czekają.
<laughs> Nie mogę zdradzić, ale coś jest na rzeczy.